Pan doktor Leszek Borkowski, Szpital Wolski. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie doktorze, bardzo mnie pan zaciekawił przed naszym nagraniem, rozmową na temat badań, apelu w sprawie badań polskiego ministra i Unii Europejskiej.
Tak, to jest ciekawa rzecz. Może zacznę od tego, że praca naukową jest fantastyczną przygodą, która nie daje szybkich, spektakularnych efektów. Jak popatrzymy historycznie, to rzeczy, z których korzystamy dzisiaj, dzięki czemu jesteśmy zdrowsi, dłużej żyjemy, były wykryte bardzo dawno i włożone do szuflady i po pewnym czasie okazały się niezwykle przydatne. Zdarzało się to na przykład z lekiem stosowanym w leczeniu raka, cisplatyną. Otóż pewien fizyk robił badanie i wykrył, że przepuszczając prąd między elektrodami platynowymi, komórki jakby nie rozmnażały się w obszarze sąsiedztwa elektrody platynowej. Wrzucił to do szuflady, no po prostu napisał, że tak jest, ale no, nie wiedział, jak to wykorzystać. Później zostało to wykorzystane przez wynalazców kapitalnego leku cisplatyny, która jest stosowana od ponad pół wieku w zwalczaniu nowotworów, skutecznie stosowana. Jest to lek, który jakby zrodził się z tamtego odkrycia. To jest taki sygnał, który ja często przekazuję młodym ludziom, którzy słuchają mojego wykładu. Zawsze mówię tak, jeżeli uczestniczycie w kapitalnej przygodzie, jaką jest praca naukowa, to pamiętajcie, że po pierwsze, nigdy nie będzie spektakularnych efektów. Dziś odkryłem, dziś dostaję Nobla, zapomnieć. Natomiast nie wolno zrażać się niczym i trzeba gromadzić wiedzę, bo ona się przyda. I teraz powrócę do zasadniczego pytania pana redaktora. Otóż jak się zaczęła pandemia z wirusem SARS-CoV-2, czyli nasza nieszczęśliwa przygoda z chorobą COVID-19, zaczęto szukać leków, wyrobów medycznych, środków biobójczych, które mogłyby tę pandemię skutecznie zahamować. Jak widzicie Państwo, od grudnia minęło ponad pół roku, nie mamy żadnego nowego leku. Bo wynalezienie nowego leku to jest praca wielu, wielu lat. Wiedząc o tym, Komisja Europejska poprosiła ministrów zdrowia, aby w swoich krajach zaapelowali do zespołów naukowych, aby te przejrzały szuflady w swoich biurkach. To się tak fachowo nazywa przegląd biblioteki naukowej. Nasz minister zdrowia, pan Łukasz Szumowski, również był uprzejmy zaapelować do polskiego środowiska naukowego. On w skrócie powiedział tak: szukajcie, przeglądajcie wyniki starych badań, może znajdziecie coś, co pomoże nam walczyć z SARS-CoV-2. I proszę sobie wyobrazić, że jedna z firm, o której ja wiem, no, takich przypadków może być więcej, która zajmowała się wyrobem medycznym Viofor. On służy do magnetostymulacji stosowanej do leczenia bólu. No, ból jest ogromnym problemem i leczy się go farmakologicznie, ale również przy pomocy różnych urządzeń naświetlających różnymi długościami fali, aby zwiększyć komfort życia pacjentów. To jest niezwykle ważna rzecz. Otóż ten zespół pracujący nad kapitalnym wyrobem Viofor odkrył, że 15 lat temu przeprowadzili badanie kliniczne z Wojskowym Instytutem Medycznym polegające na sprawdzeniu, czy ta magnetostymulacja może mieć wpływ na odporność. I okazało się, że magnetostymulacja zmniejsza zawartość cytokin prozapalnych, czyli to, z czym mamy do czynienia w czasie burzy cytokin u pacjentów chorujących na COVID. I okazało się, że leczenie przewlekłych zapaleń górnych dróg oddechowych postępuje z lepszym efektem. Przebadano To robił Wojskowy Instytut Epidemiologii z Szaserów w Warszawie. Przebadano 600 dzieci, to duża próba i okazało się ewidentnie, że to pomaga. Natomiast publikacje zawierające te informacje ukazały się, proszę Państwa, 15 lat temu w różnych czasopismach polskich i angielskojęzycznych i one jakby przeszły bez echa. Ja jak się o tym wszystkim dowiedziałem, to mówię to, bo to jest świetny przykład, żeby nie załamywać rąk i żeby korzystać z wiedzy i doświadczeń oraz wyników pracy naszych poprzedników. Takich przykładów jak ten jest wiele, bo wiele dzisiaj stosowanych leków to jest efekt pracy ludzi prawie 100 lat temu, którzy coś tam odkryli i zostało to gdzieś włożone do szuflady. W związku z tym wydaje mi się, że zawsze powinniśmy patrzeć dwukierunkowo, do przodu i do tyłu. Do tyłu, żeby wiedzieć, co w danej dyscyplinie zostało zrobione, szczególnie to jest istotne w obszarze służby zdrowia i to, co chcemy zrobić, bo popatrzcie Państwo, przy chorobie COVID do dzisiaj nie mamy żadnego nowego leku. Wszystkie leki, które są stosowane, były otrzymane w innym celu, prawda? Remdesivir to było zwalczanie eboli, chlorochina i hydrochina to był RZS, to była malaria. Środki stosowane na HIV były w innym celu przecież otrzymane, a dzisiaj jest próba stosowania ich w zwalczaniu wirusa. Oczywiście te próby też trwają i nie należy być niecierpliwym, nie należy pochopnie wydawać sądów nadmiernie pozytywnych ani nadmiernie negatywnych. Należy robić badania, obserwować, obserwować i mądrze jakby analizować otrzymane wyniki.
Panie doktorze, czy patrzymy na tyle do przodu, że prowadzone są badania nad czymś, co dopiero być może kiedyś nam się przyda? Na razie tak jakby wyprzedzamy przyszłe jakieś potrzeby medycyny?
Tak, bardzo, bardzo. Jest bardzo dużo, dużo prac, które wykrywają rzeczy fascynujące. Ja czasami na wykładzie mówię, że Wojny Gwiezdne to jest pikuś w stosunku do tego, co robi się w służbie zdrowia. Prowadzi się niezwykle wiele różnych badań i bardzo dużo jest tych pozytywnych wyników chowanych do szuflady, bo albo technologia jest jeszcze za słaba, żeby można było to wdrożyć, bo samo wykrycie jest dopiero początkiem. Musimy to, jak to się mówi, skomercjalizować wynalazek poprzez udostępnienie go publiczne. Aby to zrobić, musimy mieć odpowiednią technologię. Dzisiaj robimy wiele niezwykle ciekawych prac z wirusami. Zaprzęgamy je do bardzo pożytecznych prac, ale potrafimy to zrobić w laboratorium, a nie potrafimy tego zrobić na dużą skalę.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Moim państwa gościem był pan dr Leszek Borkowski, Szpital Wolski.